Czy warto kupować złoto? No oczywiście, że warto. Powiedziałem, dla, powiedziałem nawet dlaczego warto w moim ostatnim filmie. To jest generalnie takie samo pytanie, jakby zapytać, czy, czy warto jeść. No oczywiście, że warto jeść, żeby mieć energię do działania. Oczywiście, że warto jest jeść. Tak samo warto jest kupować złoto, żeby mieć za co jeść na emeryturze, żeby nie zdychać o suchej chromce chleba. Tak więc dzisiaj, za to dzisiaj opowiem Wam o tym, jak kupować złoto, w jakiej postaci to złoto kupować, gdzie to złoto kupować. Opowiem o różnych ważnych aspektach związanych z kupnem złota, tak żeby się nie wpierdolić w jakąś nieprzyjemną historię przy takich zakupach.
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, cut the chatter. You ain't talking money.
I na sam początek, na sam początek muszę powiedzieć, jak absolutnie złota nie kupować. Jak absolutnie złota nie kupować. Jakiś czas temu powstało coś takiego, co się nazywa kontraktami na złoto, tak zwane złoto papierowe, tak zwane złoto papierowe. No, jeśli chodzi o złoto, <laughs> no to złota papierowego absolutnie nie kupujemy, nie? Czyli jakby złoto papierowe polega na tym, że kupujesz kontrakt na to, że ktoś tam gdzieś tam przechowuje twoje złoto i w razie co, no to ty je masz. No ale to jak to, jak to bankierzy mają w zwyczaju, jak to bankierzy mają w zwyczaju oszukiwać, no to po prostu kontraktów na złoto, kontrakty na złoto opiewają na dużo więcej złota niż faktycznie jest złota we wszystkich skarbcach.
A co to za gówno?
We wszystkich skarbcach czy we wszystkich miejscach przechowywania. Czyli gdyby wszyscy, nawet nie gdyby wszyscy, nawet gdyby chociaż połowa osób z kontraktami na złoto na świecie zgłosiła się tego samego, w tym samym czasie, tego samego dnia, czy tam w tym, w tym samym krótkim czasie na to, żeby swoje złoto to fizyczne na bazie kontraktu odebrać, to by nie starczyło tego złota, żeby tym wszystkim ludziom to złoto wydać. Nawet mniej niż pięćdziesiąt procent. Także tutaj od razu mówię, kontrakty na złoto, jak ktoś wam będzie proponował kiedykolwiek kontrakt na złoto, to od razu mówcie, że nie i uciekajcie, bo to już to jest szwindel, to pachnie szwindlem na kilometr, także tutaj od razu trzeba uciekać.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz, są za
Pierwsza, pierwsza najważniejsza rzecz na początek, czyli po prostu kupujemy jedynie w celach takich, mówię, w celach inwestycyjnych, no bo też powiedzmy inwestycyjnych, bardziej ja traktuję złoto jako, e, jako narzędzie dające możliwość przechowania kapitału w czasie. E, bardzo skuteczne narzędzie. Dlaczego? No to opowiedziałem właśnie w filmie, w którym mówiłem, dlaczego złoto warto kupować. Ten film jest u mnie na YouTubie, jest na BanBuyu, e, jest też na moim Facebooku. Natomiast wracając tutaj do, do tego, co chcę powiedzieć, czyli kupujemy monety, jedynie monety bulionowe, monety jednouncjowe. Unikamy. Czego unikamy? Unikamy monet o wartości numizmatycznej czy jakiejś tam kolekcjonerskiej, no bo potem takie monety jest trudno sprzedać.
Co tutaj dalej? Dlaczego najlepiej kupować monety, monety jednouncjowe? Z tego względu, że kupowanie, kupowanie monet o mniejszej gramaturze, niższej, o mniejszej gramaturze jest związane z tym, że, pro, że marże, że marże na taką sprzedaż są wyższe. Co jeśli chodzi o, o, no, jeśli chodzi o na przykład o sztaby, o duże sztaby, no to tam te marże są rzeczywiście korzystne, natomiast na sam początek ja bym nie zalecał kupowania sztab złota osobom, które dopiero gdzieś tam chcą wejść w ten rynek, no, ze względu na to, że tru-, dużo trudniej jest raz przechowywać, dwa, że też dużo częściej zdarzają się oszustwa. Oczywiście, że oszustwa dużo częściej też się zdarzają w momencie, kiedy byśmy kupowali złoto od, od jakoś to tam od prywatnej, od
Not an intellectual. You're a fake and a fraud.
prywatnej osoby, a inaczej też jest, jak kupujemy w jakimś sprawdzonym miejscu. Wtedy to wiadomo, że z tymi oszustwami no to, no to raczej się praktycznie nie zdarzają takie oszustwa w sprawdzonych miejscach. A jakie to są te sprawdzone miejsca? No, sprawdzone miejsca, czyli na przykład Golden Mark, czyli na przykład Mennica Polska, Mennica Skarbowa, to takie trzy przykłady podałem. Jest ich trochę więcej, ale to powiedzmy gdzieś tam z pamięci te trzy przykłady. Jak no jeszcze ktoś tam jak chce, to może sobie doszukać więcej w Google. No, natomiast no, na pewno, na pewno Golden Mark to jest, to jest dobra marka sprawdzona. To tak to wygląda. By kupować u sprzedawców zaufanych. U zaufanych sprzedawców, no bo no mówię, no to żeby móc kupować złoto od osób prywatnych, gdzieś tam się umawiać z kimś przez internet, czy na telefon, czy coś, że ktoś tam daje ogłoszenie, że sprzedaje prywatnie złoto, no to trzeba jednak posiadać szerszą wiedzę już na temat tego, żeby nie dać się łatwo naciągnąć, bo tutaj akurat na złocie tych oszustw trochę może być. Są specjalne testy, jakie można przeprowadzać, żeby właśnie nie dać się tak łatwo, tak łatwo oszukać, no ale to mówię, no nie ma co, bo to łatwo jest się wpierdolić w, w, w takie coś, jak się po prostu nie ma wiedzy, nie? Jakie monety są dostępne na rynku? Najpopularniejsze monety dostępne na rynku, no to macie tutaj raz wiedeńscy filharmonicy, australijski kangur, Krugerrand, kanadyjski liść klonowy, Brytania. No i to są takie najbardziej popularne tak naprawdę, jeśli chodzi, jeśli chodzi o to, co jest dostępne na rynku. Tak naprawdę nie ma większej różnicy, czy kupicie, czy kupicie wiedeńskich filharmoników, czy australijskiego kangura na przykład. Jak ktoś lubi, <laughs> ktoś lubi kangury, to może sobie kupić kangury. Jak ktoś lubi tutaj e, grać na instrumentach, to może sobie kupić wiedeńskich filharmoników oczywiście, ale tak całkowicie poważnie to nie ma tutaj większej różnicy, no bo złoto to jest po prostu złoto. No różnice są tam, widzicie, tak naprawdę bardzo niewielkie, jeśli chodzi o cenę. To są jakieś w ogóle śmieszne wartości na poziomie dwudziestu złotych, na przykład między fil-, filharmonikami a australijskim kangurem.
Dlatego tu nie ma, nie ma tak naprawdę jakiejś yy, różnicy ani to cenowej, jakościowej to w ogóle nie ma, no bo złoto to jest po prostu złoto. Jeszcze bardzo ważna informacja, którą zawsze powtarzam, zawsze musicie wziąć pod uwagę przy kupowaniu złota, no to jest, no to jest ta sprawa, to jest sprawa związana z tym, yy, że cena złota taka rynkowa podana na różnych wykresach, ona tutaj, jak widzicie, wynosi dwa tysiące trzydzieści cztery, no dwa tysiące prawie trzydzieści pięć dolarów. Co w przeliczeniu na, w przeliczeniu na złotówki trochę ponad osiem tysięcy złotych. Natomiast to nie jest jeszcze wszystko. To nie jest jeszcze wszystko. Do tej ceny, do tej ceny po, trzeba sobie zawsze, do tej ceny trzeba sobie zawsze doliczyć. To jest jakby cena monety, to jest zwykle po prostu cena, tak zwana cena spot, czyli cena surowca, to jest cena surowca, plus jeszcze, plus jeszcze, plus jeszcze, no, plus jeszcze tutaj marża, marża dealera, producenta, jakieś różne koszty transportowe, no po prostu to cena monety to zwykle jest cena spot plus maksymalnie siedem procent, akurat w tym wypadku to jest trochę mniej. E, zobaczmy sobie, zobaczmy sobie, ile to jest w tym wypadku. Tutaj jednouncjowa moneta, niech będzie, niech będzie ta. E, no to macie tutaj ile? cztery to około pięć procent. No, no to mówię to tak maksymalnie zwykle to jest siedem procent, no tak zwykle, nie? Średnio siedem procent, no tym razem tutaj jest na przykład około pięć procent. Czyli powtarzam jeszcze raz, to co widzicie tutaj to nie jest cena złotej monety, to jest cena surowca, do tej ceny trzeba doliczyć, doliczyć wszelkie jeszcze marże, koszty i tym podobne rzeczy, no i wtedy ta cena wychodzi rzecz oczywiście trochę większa. Dalej. Jak kupić złoto anonimowo w pełni legalnie? W pełni legalnie złoto w Polsce można kupić anonimowo za gotówkę do limitu, do kwoty piętnastu tysięcy euro. No powyżej, powyżej tej kwoty już taka transakcja, już taka transakcja musi być zarejestrowana, natomiast, natomiast poniżej kwoty piętnastu tysięcy euro możecie sobie pójść, możecie sobie pójść do, do dowolnego miejsca, w którym takie złoto jest sprzedawane i po prostu kupić, kupić do kwoty warto-, do wartości piętnastu tysięcy euro ileś tam złotych monet. I tutaj ma, tutaj jeszcze mała ciekawostka historyczna, ja się posłużę moim blogiem, bo kiedyś pisałem artykuł, e, artykuł też w temacie złota. E, I tutaj tak, e, jeśli chodzi właśnie, no to mówię przy okazji anonimowości, no to przykładowo w Polsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku zakazano obywatelom posiadania złota i to pod groźbą, no, srogiej kary, piętnastu lat więzienia.
E, natomiast próba sprzedaży mogła się zakończyć nawet karą śmierci, no ale to komuchy właśnie lubią w taki sposób ludzi zmuszać, grozić śmiercią. Macie kurwa robić to, co nam, to, co my wam każemy, albo, albo więzienie i śmierć, nie? No ale w U S A nie było wcale jakoś nie wiadomo jak super lepiej pod tym kątem, bo w U S A wprowadzono również prohibicję złota w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. E, no, a historia lubi się powtarzać e, lub rymować, jak to niektórzy mówią, więc dlaczego ja mówię o tej anonimowości? Bo to jest dosyć ważny punkt. E, warto kupować złoto anonimowo właśnie z tego względu, że jakby komuś przyszło do głowy, a teraz e, w Polsce do władzy, e, znaczy w ostatnich latach rządziła gospodarcza komuna, a teraz do władzy doszła komuna nie dość, że gospodarcza, e, to jeszcze w innych sprawach bardzo mocno zakochana w Karolu Marksie, więc, e, no więc trzeba uważać, no więc trzeba uważać i warto, warto kupować złoto anonimowo choćby z tego względu, że wtedy władza nie będzie wiedziała, że to złoto macie i możecie się jakoś ochronić przed, przed tym, jakby ktoś wpadł na to, żeby znowu złoto ludziom konfiskować. Nie ma powodu do tego, żeby, nie ma, jakby nie ma argumentu do tego, żeby to się miało nie wydarzyć. Możemy mieć nadzieję, że to się nie wydarzy, no ale lepiej dmuchać na zimne, tak? Więc lepiej kupować złoto anonimowo. Im mniej, no i tak jak tu napisałem, im mniej rządy i banki światowe o tobie wiedzą, tym lepiej dla ciebie. No także, no dlatego lepiej kupować złoto anonimowo. Złoto inwestycyjne nie jest objęte też, też złodziejskim podatkiem Belki, czyli podatkiem od zysków kapitałowych. Natomiast tu jest jeden taki warunek, że od momentu kupna do momentu sprzedaży musi minąć minimum pół roku, żeby takiego podatku, podatku Belki nie było. Podatku V A T nie ma w ogóle. To jest trochę inna sytuacja niż ze srebrem, bo na, ze, na srebrze są, jest ten podatek V A T, no ale to dzisiaj o srebrze nie będę, dzisiaj o srebrze nie będę mówił, do srebra jeszcze kiedyś przejdę, bo z kupnem srebra też warto się zainteresować, ale to już dla bardziej zaawansowanych osób, jeśli chodzi o inwestycje w metale szlachetne. Też pytanie, czy Was to interesuje, no bo mówię, to kupowanie złota na pół roku czy na rok to nie ma żadnego sensu, bo jakby złoto to jest bardzo długoterminowa inwestycja, a nawet nie tyle inwestycja bym to nazwał, co po prostu przechowanie wartości swojego własnego majątku w czasie, jak jest zabezpieczenie emerytalne. Ja to, ja to, ja to traktuję jako zabezpieczenie emerytalne. Na przykład uważam, że jeśli ktoś posiada, e, posiada oszczędności, czy nie wiem, czy jest w stanie odłożyć jakieś pieniądze każdego miesiąca, no to warto, warto za, za część tych oszczędności na tyle, na ile możecie, no kupić na przykład, nie wiem, cztery uncje złota rocznie, jeśli nie macie, bo to cztery uncje złota rocznie, no to trochę, trochę pieniędzy może być dla niektórych, trochę pieniędzy może być, biorąc pod uwagę cenę złota. Natomiast na pewno, natomiast na pewno warto jest yy, choćby nawet głupią jedną uncję rocznie kupić, to jak będziecie kupować przez piętnaście lat jedną uncję rocznie, no to zawsze już jakieś zabezpieczenie wam się przez te piętnaście lat uzbiera. No ale wiadomo, że, że jak dacie radę więcej, no to, <laughs> no to będzie to lepiej więcej, nie?
Co z przechowywaniem złota, jak już je kupimy, no to tutaj już aż tak dużo Wam nie doradzę, no ze względu na to, że no to mogę powiedzieć tylko tyle, że trzeba sobie znaleźć bezpieczne miejsce na przechowywanie tego złota, takie miejsce, takie miejsce, w którym, w którym nikt nie będzie, w, w którym osoby, że tak powiem, trzecie nie będą w stanie się do takiego miejsca dostać. To ten, no mówię, nie chcę nic, nie chcę tutaj mówić konkretnych, konkretnych miejsc, no bo to każdy ma swoje jakieś wyszukane miejsca. Można do tego sobie jeszcze jakiś safe dokupić, żeby było trochę bezpieczne i też są, też są czujniki takie, że jak już kupisz safe, to możesz sobie kupić czujnik, który przyczepisz do sejfu i na przykład w momencie, kiedy ktoś tam się koło tego twojego sejfu krząta, no to dostajesz jakąś tam informację na telefon. No różne są takie zabezpieczenia, to warto tutaj się porozglądać. Ja mówię, każdy ma jakiś swój sposób na tego złota zabezpieczenie, także mówię, sejfy, jakieś kryjówki, jakieś inne rzeczy, no to już każdy musi się zastanowić, w jaki sposób to swoje złoto chce chronić. Natomiast no na pewno musi być to miejsce bezpieczne. Nie oddawać też złota na przechowanie do jakichś tam skrytek bankowych czy, czy innych podobnych wynalazków. Jakby, żeby złoto było bezpieczne, to musi być to, że tak powiem, taka kryjówka, którą znacie tylko wy, ewentualnie, znaczy ewentualnie, no na pewno jakiś tam bliska rodzina z jedna, dwie osoby, czy bliscy znajomi, ale ono musi, to musi być wasza kryjówka, wymyślona przez was, yy, i wiedzą o niej jedna, dwie, trzy osoby maksymalnie powiedzmy, te dwie, trzy, jedna, dwie, trzy osoby i po prostu w momencie, kiedy, kiedy chcecie, będziecie chcieli to złoto sprzedać, no to tylko wy i ten jedna, dwie osoby, czy to najbliższa rodzina, czy jakiś przyjaciel najbliższy wie, gdzie to złoto się znajduje. Załóżmy, no załóżmy, nie daj Boże, że, że trafi się jakiś wypadek i będziecie, no że trafi się jakiś wypadek, no i jesteście nieprzytomni. No to dlatego właśnie ktoś z rodziny, czy ktoś z bliski przyjaciel musi wiedzieć, gdzie to złoto jest. On wtedy idzie, bierze to złoto, sprzedaje, no i są pieniądze przykładowo na operację. Ja mówię, nie daj Boże, bo też specjalnie podałem taki krytyczny przypadek, no ale tak się w życiu zdarza, warto być zabezpieczonym na różne okoliczności. Mam nadzieję, że wyjaśniłem w sposób klarowny, w jaki spo-, w sposób klarowny, jak kupować złoto fizyczne, jak kupować, gdzie kupować, czego unikać, na co uważać, na co zwracać uwagę. Mam nadzieję, że ten film rozjaśnił Wam ten proces. Będą kolejne filmy, będą kolejne filmy na temat, na temat kwestii związanych z inwestycjami. Będę tutaj też trochę więcej zacznę mówić, bo już mówiłem o Bitcoinie, trochę więcej zacznę mówić o innych kryptowalutach. Też Wam trochę opowiem, też Wam trochę opowiem za jakiś czas, jak na, jaki na przykład jest mój pomysł na taki, na swego rodzaju portfel emerytalny, tak to nazwijmy, złożony z różnych aktywów, ze złota, z kryptowalut, z nieruchomości, także Także zapraszam, na pewno w tym temacie też będzie ciekawie. Ja lubię, ja lubię gadać dużo o polityce, dlatego, dlatego dużo jest treści politycznych na moim kanale, ale też pojawiać się, pojawiały się już i będą się pojawiały nadal kwestie związane z pieniędzmi, z ekonomią, z inwestycjami, także dzięki za dzisiaj i do następnego.